Szanowni Państwo, zapraszamy na krótkie zwiedzanie Smoleńska. Pierwsza część obejmuje zwiedzanie cerkwi i klasztorów w obrębie miasta. Katedra Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny jest głównym zabytkiem Smoleńska. Masywna bryla katedry dominuje w panoramie miasta jak niegdyś arka praojca Noego w oceanie światowego potopu. Współczesny budynek katedry został wzniesiony w miejscu starej XII-wiecznej cerkwi, założonej za słynnego Włodzimierza Monomacha, będącego przez dłuższy czas księciem smoleńskim na początku XII wieku i zniszczony w dniu 3 czerwca 1611 roku po pełnym dramatyzmu 20-miesięcznym oblężeniu Smoleńska przez wojsko polskiego króla Zygmunta III Wazy. Stare kroniki donoszą, że ostatni zdeterminowani obrońcy zamknęli się w dawnej katedrze Zaśnięcia Bogorodzicy. Nie chcieli się poddać, podpalili worki z prochem, wysadzając siebie i otaczającego ich nieprzyjaciela w powietrze. Nowy budynek katedry budowano przez 95 lat. Od czasu założenia fundamentu w roku 1677 i do ostatecznego oświęcenia katedry w roku 1772 w Rosji zmieniło się 10 władców, carów, imperatorów i imperatryc. Pierwotnie katedra nie miała być taka olbrzymia, jaka ona jest teraz. Według podania pierwszy architekt katedry Aleksiej Korolkow samowolnie dwukrotnie zwiększył rozmiary katedry. Na pewno nie uszłoby to jemu na sucho, gdyby za jego sprawą nie wstawiła się ówczesna caryca Agafia Gruszecka, rodowita smolanka. Architekta car raczył wybaczyć, a miasto otrzymało przepiękną świątynię. Jej rozmiary są rzeczywiście imponujące. 52 metry długości, 42 metry szerokości i do 70 metrów wysokości. Katedra przeżyła liczne wojny, w tym najazd Napoleona w roku 1812 i II wojnę światową, nie ponosząc większych uszkodzeń zewnętrznych, chociaż ją kilkakrotnie bezlitośnie plądrowano. W 1933 roku katedra została zamknięta i w jej budynku urządzono muzeum antyreligijne. Odprawianie nabożeństwa wszczęto dopiero w sierpniu 1941 roku po wkroczeniu do Smoleńska wojsk niemieckich. Od tego czasu odbywały się one regularnie. Zasługuje na uwagę bardzo bogate wnętrze katedry, pełne przepięknych zabytków, w tym pyszny, pozłacany i posrebrzony XVIII-wieczny rzeźbiony ikonostas, wykonany w stylu barokowym przez mistrzów ukraińskich, istne arcydzieło słynące w całej Rosji, cudotwórcza XVI-wieczna ikona Matki Boskiej Smoleńskiej, dzieło słynnego postnika Rostowcewa i podarowane mieszkańcom Smoleńska przez Borysa Godunowa, piękny XVI-wieczny, tkany złotem i srebrem całun z warsztatu księżny Starickiej, ciotki Iwana Groźnego, XIII-wieczne buty rycerskie Zbawiciela Smoleńska od Tatarów świętego Merkurego, ale jest to już całkiem inna historia.
Piękna barokowa dzwonnica została zbudowana w latach 1763-72 przez architekta Obuchowa w miejscu starej XVII-wiecznej dzwonicy. Ciekawe, że dolne i górne części dzwonicy są dekorowane w różnych stylach architektonicznych. Dzwonica miała 14 dzwonów, z których największy, odlany w 1761 roku, ważył aż 1000 pudów, czyli 16 ton. Najstarszy dzwon został odlany w 1515 roku. W roku 1791 nad dzwonicą dobudowano zegar dzieła architekta Sokołowa. Cerkiew Objawienia Pańskiego zbudowano w końcu XVIII wieku w stylu wczesnego klasycyzmu. Już w tamtych czasach miała ona własny system ogrzewania, dlatego nazywano ją ciepło. Piękny ikonostas niestety się nie zachował do dziś. W roku 1812 świątynia została zrabowana przez wojska napoleońskie. XVIII-wieczny pałac arcybiskupi przez 25 lat od roku 1984 był siedzibą aktualnego patriarcha Wszechrusi Cyryla. Najstarsza cerkiew na Wzgórzu Soborowym pochodzi z roku 1703. Na przeciągu wielu lat służyła jako cerkiew domowa smoleńskich biskupów. Piwnice cerkwi wykorzystywano jako więzienie biskupie. Cerkiew Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny zbudowana kosztem rodziny Leslech, emigrantów szkockich na służbie carskiej z XVI wieku. Obecnie mieści się tu poradnia psychologiczna dla sierot. Cerkiew Świętych Piotra i Pawła jest najstarszą cerkwią w Smoleńsku. Zbudowano ją podczas rządów słynnego smoleńskiego księcia Rościsława Mścisławicza w XII wieku. Pierwszy jej obraz pochodzi z roku 1634. Wizerunek cerkwi można zobaczyć na grawiurze Wilhelma Hondiusza Oblężenie Smoleńska przez wojsko moskiewskie w latach 1632-34. Model architektoniczny pochodzi z Bizancjum i był to za tamtych czasów najbardziej rozpowszechniony typ cerkwi ruskiej. Krzyżowo-kopulasta świątynia z trzema półokrągłymi apsydami i głową o kształcie hełmu na dwunastobocznym bębnie. Po wcieleniu Smoleńska do Rzeczypospolitej w cerkwi urządzono kościół katolicki, później budynek przekazano parafii grecko-katolickiej. Po powrocie Smoleńska do państwa rosyjskiego gmach cerkwi został zwrócony prawosławnym. Cerkiew zamknięto w roku 1932 przez bolszewików i bezlitośnie rozgrabiono. Budynek cerkwi przywrócono rosyjskiej cerkwi prawosławnej w 1991 roku. Cerkiew zbudowano na końcu XII wieku, niedaleko miejsca pochówku księcia Gleba, pierwszego świętego ruskiego. Świątynię poświęcono pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, którego książęta ruscy uważali za patrona swoich wojsk. Cerkiew Michała Archanioła jest jedynym pozostałym wzorem przedmongolskiej lokalnej szkoły architektonicznej, słynącej na całej Rusi.
Cerkiew dużo ucierpiała w czasie wojen z Rzecząpospolitą, wojskami Napoleona i rewolucji październikowej. W 1990 roku cerkiew przekazano rosyjskiej cerkwi prawosławnej. Cerkiew świętego Jana Teologa jest drugą pod względem wieku świątynią smoleńską. Zbudowano ją w połowie XII wieku za czasów smoleńskiego księcia Romana, słynącego bardziej ze swojej działalności dobroczynnej niż wojennej. Książę kazał ozdobić cerkiew złotem i emalią. W XVIII wieku cerkiew przebudowano do dzisiejszego wyglądu. Po zwycięstwie rewolucji październikowej urządzono tu bibliotekę. Diecezja smoleńska z powrotem odzyskała budynek cerkwi dopiero w 1993 roku. Drewniany klasztor w tym miejscu założono jeszcze w XIII wieku, gdzie pierwszym przeorem był Abraham, który teraz jest uważany za jednego z najgłówniejszych lokalnych świętych. W 1765 roku zbudowano piękny kamienny budynek katedry Przemienienia Pańskiego. Od tego czasu klasztor nazywa się klasztorem świętego Abrahama i Przemienienia Zbawiciela. Zamknięty po rewolucji klasztor w 2001 roku odrestaurowano i przekazano diecezji smoleńskiej. Cerkiew Zmartwychwstania ufundował w 1765 roku kupiec Sysojew w miejscu starej zniszczonej XII-wiecznej świątyni. Jest to typowy przykład smoleńskiego baroka. Zamknięta po rewolucji cerkiew jest nadal we władaniu władz świeckich. Mieści się tu planetarium. XVIII-wieczna cerkiew Podwyższenia Krzyża została ufundowana przez pułkownika Leslego i kupca Naszywankina. Ma trzy ołtarze, w tej chwili prowadzi się tu prace restauracyjne. XVIII-wieczna cerkiew Jezusa Chrystusa Acheiropoietos jest w Smoleńsku bardziej znana pod nazwą Cerkwi nad Okopem. Nawiązuje to do wydarzeń z lat 1632-33, czyli niepomyślnego względem Rosjan oblężenia Smoleńska przez wojska moskiewskie. W pobliżu cerkwi znajdowały się okopy wojsk rosyjskiego dowódcy Szeina. Zbudowana w XVIII wieku późno barokowa cerkiew Opieki Matki Bożej mieści się we wschodniej części miasta obok murów obronnych. Po rewolucji przez dłuższy czas była nieużytkowana i stale niszczała. W roku 1993 odwiedził ją ówczesny patriarcha rosyjski Aleksy II. 2 lata później urządzono tu seminarium duchowne. Zbudowana na początku XIX wieku górna cerkiew świętego Jerzego mieści się nad prawym brzegiem Dniepru. W 1994 roku cerkiew przekazano smoleńskiej diecezji i poddano żmudnym pracom restauracyjnym. 4 lata później oświęcił ją ówczesny metropolita smoleński Cyryl, wybrany w 2009 roku na patriarchę Wszechrusi. W 2000 roku metropolita Cyryl położył kamień węgielny również pod cerkiew świętego męczennika Merkurego Smoleńskiego. Cerkiew mieści się na terenie Akademii Wojskowej Sił Obrony Przeciwpowietrznej.
Nadbramna cerkiew Hodegetrii zbudowano na końcu XVIII wieku w miejscu zniszczonej wieży Frołowskiej, głównej wieży wjazdowej ze strony północnej. W tej cerkwi wisiała przez dłuższy czas ikona Matki Bożej Smoleńskiej, podarowana w 1602 roku miastu Smoleńsk przez ówczesnego cara rosyjskiego Borysa Godunowa. Z balkonu cerkwi w 1812 roku imperator francuski Napoleon strzelał osobiście z dwóch armat do wycofających się żołnierzy rosyjskich. Od 1992 roku mieści się tu gimnazjum prawosławne. Piękna XVIII-wieczna piętrowa dolna cerkiew świętego Mikołaja dużo ucierpiała w czasie najazdu wojsk napoleońskich, które urządziły w świątyni ubojnię bydła. W drugiej połowie XVIII wieku dobudowano ganek, a w 1901 roku ekspedienci pobliskich sklepów ufundowali śliczną kaplicę z okazji zadośćuczynienia ich wnioskowi sądowemu o ogłoszenie niedzieli dniem wolnym od pracy. Niewiarygodne perypetie losu przeżyło również cerkiew świętego Jerzego. Po rewolucji październikowej służyła jako archiwum partyjne, później była biurem dyrekcji smoleńskich zakładów restauracyjnych. W tej chwili jest domową cerkwią seminarium duchownego. Do budowy cerkwi świętych nowomęczenników i spowiedników rosyjskich w dużym stopniu przyczynił się aktualny patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl, za tamtych czasów będący metropolitą smoleńskim, który w 1994 roku położył kamień węgielny pod budowę przyszłej kamiennej świątyni, nadzorował jej budowę i poświęcił ją w 2001 roku. Cerkiew nieczynna, należy do Ministerstwa Obrony Narodowej. Historia klasztoru sięga początku XVI wieku, okresu po oderwaniu Smoleńska od Litwy i włączeniu do państwa moskiewskiego. W starym klasztorze w niebowstąpienie Chrystusa pobierało nauki matka Piotra I, księżna Natalia Naryszkina, czyli ojciec bojar Cyryl Naryszkin służył w Smoleńsku jako pułkownik regimentu strzeleckiego. Nic dziwnego, że po zajęciu tronu moskiewskiego Piotr I kazał wybudować w Smoleńsku w miejscu starego drewnianego klasztoru nowy klasztor, za tym razem kamienny. Legenda podaje, że projekt klasztoru własnoręcznie sporządził car Piotr. W połowie XVIII wieku na terenie klasztoru na polecenie ówczesnej przeorki Olimpiady Rydwańskiej zbudowano cerkiew świętej Katarzyny, a w połowie XIX wieku dobudowano nadbramną cerkiew pod wezwaniem Matki Bożej Achtyrskiej. W tej chwili klasztor pełni swoją funkcję statutową, jest klasztorem żeńskim.
Klasztor Świętej Trójcy powstał w miejscu byłego klasztoru bazyliańskiego. Uzyskał swój współczesny wygląd po rekonstrukcji 1727 roku i dobudowaniu cerkwi Poczęcia Świętej Anny w 1767 roku. Na terenie klasztoru są pochowani pierwsi czterej metropolici smoleńscy: Szymon Miliukow, Sylwester Czernicki, Sylwester Krajski oraz Doroteusz Korotkiewicz. Obecnie mieści Muzeum Lnu. Cerkiew Świętej Barbary Męczennicy nawiązuje do epoki, kiedy Smoleńsk należał do Rzeczypospolitej. Parter i pierwsze piętro budynku zbudowano akurat w tym okresie, czyli pierwszej połowie XVII wieku, jako pałac bazyliańskiego arcybiskupa Lwa Krewzy-Rzewuskiego. W XVIII wieku dobudowano drugie piętro oraz cerkiew Świętej Barbary i dzwonnicę. Po II wojnie światowej drugie piętro było zniesione. Ziemię pod przyszłą luterańską cerkiew Chrystusa Pana podarował w 1843 roku imperator Mikołaj I. W tej chwili ta świątynia jest nieczynna. Pierwszy katolicki kościół w Smoleńsku został wybudowany przez niemieckich kupców w drugiej połowie XII wieku. Na początku XVII wieku po zajęciu Smoleńska przez króla Zygmunta III Wazę w mieście rozpoczęło swoją działalność zakony katolickie jezuitów, dominikanów i franciszkanów. Po powrocie Smoleńska do Rosji odbyła się rekonsekracja cerkwi. Obecny budynek kościoła zbudowano na końcu XIX wieku wskutek ogromnego rozwoju parafii. W 1992 roku parafia katolicka została odrodzona po raz kolejny. Pierwszym stałym proboszczem parafii Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny został ojciec Ptolomeusz, prowadzący parafię do dnia dzisiejszego. Dziękujemy Państwu za uwagę i witamy na naszej stronie internetowej www.gfs-translations.com.